Elo siemano, witam was w gotowaniu. Dzisiaj, kochani, sobie e, tak z telefonu sobie ponagrywamy, ponieważ będziemy gotować, a nie chcę mi się wyjmować dużego aparatu. Poza tym nie miałbym go, jak go tutaj zmieścić w małej kuchni. No więc dzisiaj pokażę wam, jak zrobić coś z niczego tak w zasadzie. A mianowicie zrobimy sobie makaron serowy. A z jakim serem? Z serem Grana Padano. No więc kochani, na warsztat wchodzi masło, oliwa z oliwek, makaron durum, pieprz, sól, to wiadomo. Do tego Grana Padano, śmietanka trzydziestka, można użyć osiemnastki, z tym, że osiemnastki, osiemnastkę wcześniej hartujemy. I oczywiście dużo natki pietruszki. Do tego użyjemy sobie jeszcze lekko limonki, żeby ten smak sera nie był taki zbyt mocny. Dla niektórych może być, więc to może być opcja. No więc co, zacznijmy gotować. Pani, zaczynając, to zacznijmy sobie od makaronu. Będziemy potrzebować wody. Dajemy sobie garnek. Oczywiście doprowadzamy do wrzenia, zanim damy do gotującej wody się doda, więc woda niech się tutaj robi. My, ja jeszcze nadmienię, że wcześniej e, potrzebujemy do tego czosnku, więc wyciągnę czosnek. I teraz tak. Najpierw sobie poszatkujemy czosnek, tak w zasadzie. I tak, więc najpierw czosnek. No więc kochani, jak mamy obrany czosnek, to trzeba by go teraz poszatkować. Kochani, wracając, jak już mamy posiekany czosnek, tutaj nam już woda e, bulgocze, więc można dodać nasz makaron. Ale myślę, że myślę, że on jest troszkę za mało go. Więc tak troszeczkę jeszcze na oko. Dobra, mniej więcej jest dwunasta trzydzieści, trzydzieści osiem po powinno się go wyłączyć. Teraz pozwólcie, że wrzucę w zasadzie całe to masło. Może być łyżka stołowa oliwy, bądź jak ja to zrobię teraz na oko, tak troszeczkę tak w zasadzie. Nie za dużo, nie za mało. No, myślę, że tyle wystarczy. No i teraz dodajemy czosnek, więc biorę sobie nóż. Jak już nam się to roztopiło. Teraz sobie zamieszamy to lekko, niech się ten czosneczek zrobi przez te trzydzieści sekund tutaj, czy tam minutkę. Akurat jest na małym palniku, można go jeszcze zmniejszyć, żeby nie spalić czosnku. Tutaj na pięćset dałem. Teraz najważniejsza część. Ten czosnek nam się troszkę zarumienił. O to nam chodzi.
Teraz wlewamy śmietanki trzydziestki troszeczkę, tak na oko, żeby była tylko taka powierzchnia się zrobiła. Nie na za dużym ogniu. Tak zalejmy sobie całość. Tyle powinno wystarczyć. A może nawet troszeczkę więcej do, do, dolejemy. Ja to też tak na oko robię. Jak chcecie więcej tego sosu, to oczywiście możecie więcej go sobie dodać. Tutaj sobie zamieszam to. Pani. Jak już widzimy, że nasz sos, e, ta śmietanka tak lekko bulgocze, więc dodajemy sobie sera i zacznę go powoli mieszać, żeby on się rozpuścił. Dam troszeczkę jeszcze tak sera. Ja tu tak robię na oko. Można oczywiście robić mm, e, jak chcemy, nie? Ogólnie ten ser jest słony już sam w sobie, więc jak chcecie, możecie solić. Możecie, możecie jeszcze sobie posolić, jeżeli dla was jest nie, nie tego. Ja sobie go... Tutaj jeszcze troszkę wejdzie wody z makaronu, więc wezmę sobie łyżkę. Sobie tak odcedzę. I dodajemy sobie takie, takie dwie łyżki. Tutaj można się bawić tak w zasadzie. A jeszcze troszeczkę tego sera tak dorzucę. Nie jest ta konsystencja, co bym chciał. Ja sobie, kochani, w międzyczasie tak próbuję tego sosu, czy jest dla mnie ok. Dla was może być, jeżeli dla was jest zbyt intensywny, to nie dodawajcie aż tak dużo z tego sera. Dla mnie w ogóle to nie jest intensywne z grana Padano, więc sobie do, dosypałem troszeczkę jeszcze tego sera tutaj. Mm, teraz jest zajebiste. Mocno serowe. Ten sos nam zgęstniał. Ewidentnie. Zmniejszamy sobie na spokojnie, niech ten sos sobie leży tak, ponieważ teraz zajmiemy się, jeżeli macie troszeczkę limonki bądź tam cytryny, to teraz jest taki czas, żeby dodać właśnie e, odrobinę, kilka kropelek tak w zasadzie cytryny. O, możemy to jeszcze nawet zmniejszyć o taką, żeby to lekko się podgrzewało. Ja spokojnie. Ten makaron sobie odcedzę, teraz was zostawię na chwilę. Odcedzę sobie makaron, posiekam natkę pietruszki. Oczywiście natkę pietruszki wcześniej sobie umyjcie, przemyjcie.
I zaraz Wam pokażę co i jak dalej, żeby to finalnie miało efekt. Dobrze, kochani, nadszedł czas. Ja już tu widzę, że na bardzo malutkim ogniu ten sos mi już e, tak zgęstniał, jakbym chciał. Dlatego e, dlaczego właśnie użyłem małego ognia? Po to, żeby ten sos właśnie zgęstniał. I to jest właśnie ta konsystencja, której ja szukałem. Żeby ten makaron wszedł, żeby ten sos wszedł w makaron, żeby on był oblepiony. Choć on nadal jest taki troszeczkę rzadki, ale to nie ma dla mnie żadnego znaczenia. I teraz tak, umytą, posiekaną pietruszkę mamy, natkę pietruszki. Tyle nam wystarczy, w sumie jej dużo. Mam limonkę. Co z limonką robimy? Ja ją przekrajam na pół, przekroiłem na pół. I teraz jak przekroiłem ją na pół, odrobinkę wyciskamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście kropelek. Tak, żeby nie za dużo. Ma to dać tylko świeżości. Odrobinę świeżości, żeby ten sosik nie był za mocny. Więc sobie teraz to wymieszam bardzo mocno. Teraz dodatkowo mamy tarkę. Możemy użyć tarki. I do czego? Na bardzo malutkich oczkach sobie zetrzemy odrobinkę skórki. Tą odrobinę skórki sobie dodajemy. Niech to da nam takiej świeżości dodatkowej. To się jeszcze przegryzie. I teraz już w zasadzie na, na yy, bardzo małym ogniu, bądź nawet możemy wyłączyć, dodajemy pietruszkę. Dużo pietruszki. Dużo pietruszki. W zasadzie całą zużyłem, bo ja tak lubię. I już na wyłączonej patelni oczywiście to robię z tą pietruszką, żeby ta pietruszka no, nie przenikła aż tak przez ten sos. O, to, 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 to. A widać, że gęściutki. I teraz dodaję sobie makaronu. Dobrze, i zobaczcie teraz, jak to apetycznie wygląda. Niczym mac and cheese. No, tak troszkę wyszło. Ale, kochani, ja tu w ogóle tak w zasadzie nie użyłem pieprzu, bo pieprz dla mnie byłby za ostry. Zrobiłby tutaj, no, nie lubię aż tak ostrego mieć. Pieprz daje taką ostrość sobie, w sobie ma, więc no. I co? Idziemy, idziemy zjeść, skonsumować, powiem wam, jak to smakuje. Kochani, przechodzimy do testu. Smak jest intensywny. Intensywny smak jest tego sera, ale nie jest taki ostry jak, jak w innych serach. Dlatego używam Grana Padano, bo nie muli. Przede wszystkim nie muli. Pietruszka daje tutaj może taką lekką kwaskowość, ale w połączeniu z limonką ten ser nie będzie taki mdlisty. W ogóle Grana Padano nie jest aż takim Mdlisty, jeśli o to chodzi. Mhm. Oj, polecam wam. Zdecydowanie wam polecam. Jeszcze jak macie jakiegoś kurczaka na zbyciu, to możecie sobie tutaj dodać kurczaka. Ja na przykład nie chcę dzisiaj jeść kurczaka, no to może też bez kurczaka, zajebista opcja dla wegetarian. Bo możecie też sobie użyć do tego makaronu ciemnego. To będzie tak samo zajebiste jak teraz to jest. Ta limonka też mm, jest lekko taki posmak limonkowy. No akurat miałem limonkę, używam limonki do, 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 do herbaty czy coś tam, to właśnie sobie wykorzystuję. Lekko zetrzeć właśnie skórkę, oczywiście wcześniej obmyć, ale to jest coś niesamowitego. Nigdy nie jedliście tak dobrego makaronu. Akurat z Grana Padano, z takim lżejszym serem. Dobra kochani, siemanko, elo, z tej strony był Lukasek. Do zobaczenia w następnym filmiku.